Kim jest Marcelino? To dziecko, które Roberta ukrywa w szkole. Co? Roberta. Żądam wyjaśnień. Nie chowaj się. Lupita, podejdź. Gdzie jest Roberta? Nie wiem. Przysięgam, że mówię prawdę. Lupita, uspokój się Panna Lulu zabrała Robertę Roberta zawsze sobie radzi A ty o wszystkich się martwisz Boję się o nią Roberta sama wpakowała się w kłopoty Nie znasz jej Podejdźcie tu, mam wiadomość. Gdzie Roberta? U dyrektora. To prawda z tym dzieckiem? Tak. Proszę pani. Tak? Witaj. Przyszedł ojciec mi. Proszę ją puścić. Mija, idź do ojca. Kto umarł? Rzadko przychodzisz. Chciałbym poznać tego Joaquina. Poważnie? To moja prywatna sprawa. Jestem Twoim ojcem. Mam prawo wiedzieć. Ty nigdy mi nie odpowiadasz na moje pytania. Nieprawda, mówię Ci wszystko. Okłamujesz mnie. Nigdy Cię nie okłamałem. Nie? Nie. Mówiłeś, że byłeś szczęśliwy z mamą. To nieprawda. Skąd ten pomysł? Napisała o tym w pamiętniku. Mam kilka kartek. Dlaczego nie powiedziałeś mi prawdy? Pokaż mi te kartki. Brak mi tlenu. Czuję się jak w więzieniu. Dlaczego nie potrafię być szczęśliwa? Teraz rozumiem, dlaczego twoja mama nie chciała mi tego pokazać. Przykro mi. Z powodu tego, co napisała? Pochodziła z innej sfery. Z jakiej? Nieważne, kiedy za mnie wyszła, musiała wszystko rzucić. Co za egoizm? Nie zmuszałem jej. Zrobiła to z miłości. Cierpiała. To była wielka miłość. Wiele przeszliśmy, żeby być razem. Co ty poświęciłeś? Zerwałem z całą rodziną. Było nam ciężko, ale liczyło się tylko to, że jesteśmy razem. Kochałeś ją? jak nigdy nikogo. Dlatego jesteś sam. Nie czujesz się samotny? Nikogo nie potrzebuję. Mam ciebie. Zaczynam się denerwować, kiedy pojawiają się jacyś chłopcy. Jesteś zazdrosny. Nie martw się, zawsze będę z tobą. Jaki jest ten Joaquin? Trudno go opisać. Jest słodki i przystojny. Marzyłam o takim. Nie wierzę. Zawsze trzymałaś się od chłopców z daleka. Pierwszy raz widzę cię w takim stanie. Zdradzę ci coś. Tak? Zakochałam się. Uwielbiam, jak mnie całujesz. Chętnie bym cię zjadł. Super. Jestem szczęśliwa. Pogodziłam się z tatą. Dawno nie byłam taka zadowolona. Opowiedziałam mu o nas. Co? I jak to? Co w tym złego? Po co to zrobiłaś? Wszystko mu opowiadam. Nieźle. Obraziłeś się? Nie. Co z tobą? Nie podoba mi się to. Ja nikomu się nie tłumaczę. Zachowujesz się jak dziecko. Nie mam matki, więc wszystko mówię tacie. Umówiliśmy się, że to będzie tajemnica w szkole. Mówisz mu też o seksie? Co? Jesteś jeszcze dziewicą? Co za różnica? Czy to coś zmienia? Sporo? Chcę być z tobą na całego. Związek za rączkę już mnie nie interesuje. Wybacz. Co ci jest? Kocham cię i chcę cię mieć tylko dla siebie. Ale to już mój problem. Roberta nieźle się wpakowała. Dyrektor pewnie szaleje. Co ci jest? Nie cieszysz się, że Roberta ma kłopoty? Ja też mam problem. Pokłóciłaś się z ojcem? Nie, za coś poważniejszego. Co? Okej. Skąd wiesz, kiedy jesteś gotowa na pierwszy poważny związek? Mówisz o seksie? O pierwszym razie. Joaquin ci zaproponował? Ciszej, bo ktoś cię usłyszy. Jak to zrobił? Zmuszał cię? Wiedziałam, że jest do tego zdolny. Czekaj. Do niczego mnie nie zmuszał. Zaproponował tylko. Ale ja czuję, że muszę to zrobić. Jasne. Boisz się? Nie. To znaczy tak. Nic o tym nie wiem. Właśnie.